Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy dzisiaj, słuchajcie, w gierce, która nazywa się Dashing Simulator. Jest to taki symulator prędkości, nowy w Robloxie, bardzo fajny, z fajnymi nowymi rzeczami. Będziemy tutaj się ścigać razem z Bellą, zobaczymy, kto wygra każdy wyścig. Nie każdy w sumie, ale kto wygra, Bella czy Vito.
Ja wygram każdy wyścig.
Dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, kto wygra.
<laughs>
A jeżeli filmik wam się spodoba i chcielibyście więcej filmików z Robloxem, właśnie z tego typu symulatorów, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Fajnie, że będzie ponad 30 tysięcy łap do góry. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop.pl oraz do epików po nowy numer gazetki VitoTeam. A my lecimy, słuchajcie, wczoraj nie było filmiku na kanale. Wiem, pewnie jesteście bardzo, bardzo smutni, ale wynikła taka sytuacja, że się źle czułem i nie mogłem dla was nagrać. Ale słuchajcie, dzisiaj jest filmik, więc jeżeli chcecie, żeby filmy powróciły codziennie, <laughs> zostawcie teraz łapeczkę do góry. Jak będzie dużo łap do góry, to będę wiedział, że chcecie, słuchajcie, te filmy codziennie, bo ja nie wiem w sumie, czy chcecie te filmy codziennie, czy wy je chcecie, czy nie. Dobra, ale nie gadajmy już tu za długo, bo już za dużo gadamy. Idziemy, słuchajcie, Bella, wychodzimy tu i popatrz, jakie slow motion.
No! Za dużo gadasz. No wiem, ale czemu ja mam tą strzałkę?
Bella, jakie slow motion, my powoli chodzimy. No trzeba iść tutaj zebrać, Bella, te kółka. Możemy, słuchajcie, w spowolnionym tempie w sumie tutaj teraz rozmawiać, <laughs> bo chodzimy tak powoli, dziwnie, śmiesznie. Czemu ty się tak śmiesz? Jeszcze mi zabrałaś to, cwaniaku, zostaw!
Ja chodzę powoli.
Zostaw tą żółtą, bo żółta ma chyba więcej. <laughs>
Vito.
Jak ty szybko już biegasz? Przestań! Przestań, to moja kula, dobra.
Mów powoli, a nie szybko, Vito. No bo ty się witałeś i stałeś.
Powoli i zaraz trzy.
O.
Nie!
Ja wzięłam tą żółtą.
Zostaw! Zostaw! Ja to zaraz wezmę. 270 speeda, ile ty masz?
O.
300 już? No to nieźle.
Ale tu mam jakąś dziwną tą. Muszę iść do tego domku.
Te niebieskie dają nie wiem ile, 5, to bardzo mało dają.
Chyba do domku. Nie, coś innego.
300 coś.
Jajko?
Jajko?
Że jajko mam już kupić?
Możesz, a ile ma? Ile kosztuje? 250 speeda, no faktycznie, to możesz kupić.
Dobra, biorę. Biorę! Nie zastanawiam się.
Kupujesz jajko? O ty cwaniaku. Co to za śmieszny pet?
Co to? Profesor się nazywa.
Profesor się nazywa? Dobra, ja zbieram do 500, bo jak ma się 500 speeda, można zrobić rebirta i będziemy mieli pierwszego traila.
Mhm. No.
I traile są też bardzo fajne tutaj. Znaczy tak mi się wydaje, że są fajne, że fajnie wyglądają, więc zobaczymy, słuchajcie.
Aha.
Ja już zaraz te 500 speeda dobiję. Patrzę, jak ja już teraz szybko chodzę.
Ty jeden.
Zaraz jak ja będę szybko rozmawiał, słuchajcie, bo będę tak szybko biegał, że nie nadążę tutaj rozmawiać. Będę musiał tak szybko gadać, że wy nie nadążycie po prostu. Oh my god, dobra.
Już widzę te przeróbki, nie?
Tak? <laughs> Ja też nie widzę, dobra.
<laughs>
Mamy 500, chyba możemy zrobić rebirta.
Ja chodzę powoli.
Tak, zróbmy rebirta pierwszego. O, kolejny rebirth jest za ponad 2000. I mamy pierwszego traila. Wow, okej, dobra, patrz, Bella.
O.
Widzisz, jakiego mam traila fajnego?
A tak?
Tylko że usuwają się wtedy prędkości wszystkie.
A pety?
Więc na to trzeba uważać. Pety chyba nie.
A pety są za 250, tak? Jest pierwszy, dobra.
Tak, dokładnie tak.
Czarne dają nam 500. Czerwone 250 speeda, tylko nie wiem, gdzie są, bo ja tu widzę tylko żółte i niebieskie na razie. Wow, jak to szybko tu biega.
Jest jeszcze ta, no, Cloudy Land tam.
<clears throat> Widzę właśnie, że są inne światy.
I można tam wejść, w ogóle mnie nie cofnęło nic, więc nie wiem, o co chodzi.
To... No to dawaj, idziemy tam, Bella, chodź, pójdziemy tam we dwójkę.
Czekaj, bo muszę żółtą kulę złapać.
Będzie fajnie. Bardzo ładna mapka tu jest w ogóle.
A to jest co? Elity tylko! Tu jest jedna taka mapa, no.
Elity! To i za ile tam można wejść?
Wiesz co? Nie wiem, nie cofnę się.
Za Robuxy?
Nie wiem, może coś trzeba kupić specjalnego tutaj, wiesz?
Nie cofniesz się? Dobra, okej, ja tutaj biegnę, słuchajcie, zobaczymy, czy do Cloudlandu możemy wejść.
O!
Możemy chyba.
Można, no ja byłam.
Wow, można, dobra, elegancko.
Tylko teraz ja się zgubiłam troszeczkę.
Jak się zgubiłaś?
No bo poszłam naokoło.
Ej, bo ja jajko mogę kupić i...
Hops.
Ej, ale my tu nie przeskoczymy. Trzeba mieć bardzo dużego speeda, bo się nie da przeskoczyć tutaj.
A, widzisz. No. Te jajko bardzo pomaga, wiesz?
Ej, ja spadłem teraz... O, dobra, jestem, tak? To ja kupuję też, uwaga.
No bardzo, bo ja chodzę już szybko, Vito.
Batman!
Co?
What?
Serio?
Jaki piękny pet!
Jakiegoś profesora? Ja nie mogę.
Equip. Pokaż tego swojego profesora, gdzie ty jesteś?
Te pety inaczej wyglądają, co nie?
Co?
Niż takie w innych grach standardowe.
Tak, co on w ogóle daje? Nie wiadomo, co on daje, bo nie... Razy dwa speeda chyba.
Zaraz już przyjdę do ciebie.
Okej, dobra. Ja jestem na początku. Czemu rebirtha sobie nie zrobisz?
A po co mi?
No bo dostaniesz traila.
No Vito, ale wszystkie prędkości mi się usuną.
No to co, ale traila dostaniesz, to będzie fajne.
A po co mi trail jest?
Ja chcę mieć traila.
A on coś daje? No właśnie, no to po co mi on jest?
Nie wiem, chyba nie. Fajnie wygląda po prostu.
A tam wyglądać, ja chcę być lepsza, Vito.
<laughs> Dobra, okej. O, widzę ciebie, siema.
Siema, zobacz, poznaj mego profesora.
Nie, ty za szybko biegasz.
No, gdzie ty jesteś?
Pokaż. Jaki śmieszny! Jak doktor Otif trochę wygląda.
Profesor. Trochę tak.
No, podobny na maksa.
Zostaw to.
Bella, ty mi wszystko teraz... No serio? Ty wszystko zabierasz. Przestań! Bella! No weź, nie rób tak.
Co? Kup sobie za Robuxy, ja nie mam Robuxów.
<laughs> No właśnie, ja mam chyba zaraz kupię, słuchajcie, coś tutaj ciekawego.
O nie!
Zobaczmy, jakie pety. Nie, pety to są tylko tutaj. Dobra, wejdźmy w store.
To ja zbieram.
I boosty zobaczmy.
Co?
Patrzcie, double multiplier, one pet, okej.
Nie chcę.
Storage, Grand Reaper jakiś.
Zielona kula!
Czy to jest jakiś pet specjalny? Dwa razy expa, to jest jakiś specjalny pet, słuchajcie, chyba, którego my...
Uuu.
O, jest wyścig, dawaj na wyścig.
A był, a ja nie wiedziałam.
Ja nie mam szansy.
A ja to odrzuciłam, Vito.
Ja nie mam szans tu. Ale biegnę, słuchaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
8-5! Vito, zielona kula była.
No to fajnie, ale ja jestem na wyścigu.
A no to wygraj dla mnie.
2, 1, nie wygram.
Chociaż.
Go.
Ja chcę do...
<laughs> Co ja z nimi, bo jak ja nie dobiegnę tam nawet do mety.
O nie.
Ja nie wiem, czy kawałek do no, fajnie. To się fajnie pobiegało, nie?
O, no widzisz. O, możemy grać w piłkę, Vito.
<laughs> Dobra, okej, super. Tak?
Tu jest taki ten.
Ale są boiska, ale nie ma nic ten.
Wiesz. Nie ma piłki.
Ten jaki ma fajne pety dwa.
O, króliczki.
Takie jakby króliczki. Dobra, fajnie.
Dobra, a ja idę kupić jajko kolejne w takim razie.
Ja myślę, że możemy tutaj w storze coś kupić ciekawego. Jest jakiś pet Grand Reaper.
Gdzie?
Ja nie wiem, czy on byłby taki mega dobry, ale możliwe, że tak. Doubles multiplier i potrójny, nie wiem. Nie wiem, co bym miał kupić, żeby było lepsze takie, żeby wiedział, że to naprawdę mi coś da dużo.
Store. Pusty.
Dobra, biegam, okej, tu się zepsuło.
Speedy. Busty.
Ale teraz tak, mamy speedy możemy kupić. Ale mamy właśnie boosty, boosty byłyby fajne.
Ja Speeda?
Grand Reaper, czy to jest jakieś epickie jajko po prostu?
O nie, bo ten zaraz będzie lepszy.
Czekajcie. To jest weekly...
Wystarczą mu robuxy i będzie.
Tak, to jest weekly pet za 300. Nie, nie, to są jeszcze jakieś inne pety.
Dawajcie tą kulę.
I on za 300 robuxów?
Dobrze.
Dobra, kupmy to jajko, trudno.
Nie, nie kupuj tego jajka.
Zobaczymy, co nam tu wypadnie z tego jajka, uwaga.
Po co ja ci o tym powiedziałam?
Common, czy jakiś zwykły, słuchajcie.
Ha, ha, ha.
Aj, niedobrze, i wydałem 300 robuxów.
Ha, ha, ha.
Razy 500 speeda, no to nie jest taki zwykły w sumie. I możemy...
Czarna kula!
Czarna kula! Możemy kupić sobie jeszcze razy 2 speeda i to będzie, myślę, że mega spoczko.
No!
Dobra, okej.
Plus 100 speed, Vito.
Zobaczmy, jak teraz Vito biega, patrzcie.
Ale wolno, ale wolno, Vito.
Ptiu, ile masz, Bella? 2000?
O, myślałam, że to ty.
Ty wariacie. Ja już mam 4.
2000? A faktycznie, Vito. Ja idę do kuli.
Siema!
Gdzie jesteś?
Zobaczymy, kto jest teraz szybszy, Bella.
Ja ciebie, Vito, nie widziałam, a tu jesteś, siemanko.
Ja cię wygonię. Siema.
No i co, Vito? Ja zbieram kulę, ja się stąd nie... O, myślałam, że mi ją zabrałeś.
Nie zebrałem jej?
Nie, Gdzie jest ta główna ta z jajkami?
Jak ja to zrobiłem? Dobra. Bella, tutaj.
O, jeszcze tu, jeszcze tu, jeszcze tu żółtą.
Właśnie, ile jajko kolejne kosztuje?
Jest, mam cię.
3000. Ej, dobra, ja za 10 mogę kupić to jajko.
Hop. Dobra.
Jak nie mam...
To ja idę.
Nie, przecież ja mam 15 tysięcy, a on mi pisze, że ja nie mogę tego kupić.
Ja mam 250. 3200, jeszcze troszeczkę.
Not enough rebirths. Aha!
Co?
Tutaj trzeba mieć 3 rebirthy, a tu jeden, żeby kupić to jajko, Bella. Czyli i tak musisz zrobić rebirta.
Serio? No i ja stracę te moje 3000?
No, stracisz. Więc rebirty, Bella, trzeba cały czas robić, patrz.
No to jest chyba jakiś żart.
Bo inaczej to się nie opłaca.
To jest jakiś żart, Vito.
<clears throat> Musisz robić cały czas.
Repeat.
Więc jak tylko dobijesz te prędkości, to rób od razu rebirty, Bella.
A już mogę kupić je? Bo już raz zrobiłam rebirta, Vito.
Możesz. No i kolejne możesz, patrz.
A po co mi kolejny rebirth? Jak kupię sobie jedno jajko i później zrobię rebirta.
Nie wiem.
No co nie wiesz?
Dla mnie to moim zdaniem dziwne to.
Nie, to jest nie dziwne, to jest przemyślane bardzo dobrze, Vito.
Dziwne. To nie jest przemyślane, ja robię cały czas rebirty. Dobra, traile.
A po co mi?
Patrzcie, mamy taką tęczę teraz.
Dobra, to ja też będę miała trailę.
Wow, popatrz! Ja mam jakieś pioruny wokół siebie.
Co? Ładna. Ale to jest dziewczyńska, Vito, traila.
Ale ja mam pioruny wokół siebie w ogóle jakieś.
<laughs> A nie dla ciebie, Vito.
Czekajcie, trail.
Dajcie 3200.
Okej, fajne to jest. Dobra, okej, wejdźmy tutaj. Teraz możemy kupić to jajko za 10 tysięcy. Zobaczmy, co z niego tu mi wypadnie. Ciekawe, ile petów maksymalnie w ogóle. King!
O!
Fajny.
Ja chcę Queen.
4 pety możemy mieć na maksa.
A to ty masz już 3 pety?
Już mam 3. Mam Kinga, mam Batmana i jakieś Revenge.
Ty oszukisto jeden.
Nie wiem, co to mi daje, ale mam Revenge.
Dobra, zbieraj, Bella. Jeszcze troszeczkę i będziesz miała jajko.
Dobra, jeszcze jedno jajko, słuchajcie, kupimy. Zobaczmy, czy możemy teraz do Cloud Landu tutaj wbić.
3200 mamy już.
Wow, jest, udało mi się, dobra. Jest Reward Daily. Dostałem coś.
Zaraz tam przyjdę, Vito. Wcale nie jesteś najlepszy.
Tutaj trzeba doskakiwać już. O, zielone tu są, zielone dużo dają chyba, nie?
Gdzie jest mapa z jajkami?
A, nie doskoczyłem.
Coś dają, ale nie za dużo, Vito. Ja złapałam, tak, ja miałam
Co, zielone? Nie dają 350 chyba. Dużo. Ty, ktoś tu ma pająka jakiegoś.
czarnego, Vito. Uwaga, otwieram złote jajko.
Ja też otwieram. Ja otwieram zielone. Niebieskie.
Rzadki mi się!
Soldier!
Rzadki mi się trafił.
Jaki rzadki. Wow!
Cupid, ale ładny, załóż go.
Uuu. Bawski bardzo.
Wow, fajny.
Poznaj mojego peta, Vito.
Pokaż, gdzie on jest.
Tu on lata, Vito.
Ale widzę, ale fajny.
Serduszko ma i strzałę!
Jaki słodki.
Jaki piękny amorek!
Mega fajny. A ja mam jakiego?
Ale słodziaśny.
Czekajcie, ja mam soldiera. Mam żołnierza teraz.
I co? Ja tak powoli chodzę?
No na razie powoli.
Pokaż tego żołnierza.
No tak wygląda. Śmieszne te pety.
Nie widzę. Pokaż.
Tu jest z lewej.
A no, widzę, fajny.
Jest żołnierz.
Fajny.
Dobra, okej. Czy my możemy kolejnego rebirta zrobić? Za 20 tysięcy możemy kolejnego, okej.
A to ja też chcę rebirta.
Dobra. Rebirty są spoczko, trzeba je robić, słuchajcie.
A nie, za 2,5.
Dobra, przeskakujemy tutaj jeszcze raz, uwaga. Tutaj wbij Bella, bo tu masz skrzynkę, za którą dostaniesz fajną kasę.
Dobra, trudno. No wiem, ale z tą moją prędkością na razie nie wbiję tam.
Myślę, że wbijesz.
A gdzie to jest? A tam, dobra, idę dobrze.
Hopsa! Hopsa.
Idę dobrze, zaraz przyjdę.
Ej, tu fajnie, bo te po 350 się fajnie zbiera.
Pyk.
Wow, 50 tysięcy speeda mamy już. Nieźle.
Nie przeskoczę.
Dobra, to możemy zaraz tutaj, słuchajcie, robić te, jak to się nazywa?
Haha, nie mówiłam?
Wyścigi, bo patrzcie, mamy speeda. Czerwone kule!
To ja nie idę na wyścig, te. No i teraz...
O, ja idę na wyścig!
Ej, zniknął mi wyścig!
Jak to ci zniknął?
Cześć, bo ja się odrodziłam, nie? I on mi zniknął.
Aha. To nieźle, ale 22 sekundy jeszcze na wyścig, to dziwne, że ty nie możesz dołączyć.
Że nie można, no właśnie.
Ej, można tradować tu w ogóle, Bella.
Można, widziałam. Możesz mi coś dać, jak chcesz.
Wow. Ja nie mam nic.
Za darmo.
Ja nie mam nic, Bella, żeby ci dać.
Masz wszystko, Vito.
A co to są te pioruny w ogóle?
Nie powiem ci, Vito.
O co chodzi z tymi piorunami?
O, dobra, mam kasiorkę.
Ja mam jednego kwiatka, o co chodzi? Ty też masz jednego.
Spawn.
Uwaga, wyścig, zobaczymy, kto wygra. Jeden, go! Ej, biegnę dosyć szybko, ale gościu szybciej ode mnie, ale wpadł do lawy chyba.
Hopa.
Ej, to ja wygram może.
Zielone kule.
Patrzcie, wygra wyścig! Vito wygra wyścig!
Bardzo ciekawe.
Vito YouTube won the race!
Vito YouTube is noob.
Super! Co? Nie!
<laughs>
Wygrałem, słuchajcie, nie wiem, co za to dostałem, ale wygrałem.
Tak Vito było napisane.
Nie, było napisane, że jestem najlepszy.
Wygrałeś, bo mnie nie było. I tyle.
Kolejne rebirty zrobiłem już.
Ja robię tu
Dobra, mamy kolejne traile, zobaczmy. Wow! Jakiś hakerski taki. To nieźle.
chmurzastą tą robię.
Dobra, czy mamy 10 tysięcy, żeby... Mamy, kupimy sobie jeszcze raz to jajko.
Piękne czerwone kule.
Okej, uwaga, otwiera się.
Już 10 tysięcy? To nieźle.
Znowu King!
Ha, ha, ha.
Nie chcę Kinga, czy mogę go jakoś... Ja musiałbym stradować.
Traduj się może z kimś. Może ktoś ci fajnie da. Fajnego da.
Nie wiem. A gdzie są jakieś inne jajka jeszcze lepsze? Na pewno, pewnie w tym cloud tym są, nie?
A co, ty nie przeszedłeś tego do końca?
Całego nie zrobiłem, bo poszedłem na wyścig.
Au, dobra, to ja przejdę, to ci pan.
Ale idę zrobić to. Teraz, hopsa.
Nie dogonisz mnie.
Dogonię. Ej, tam jest fajnie, bo właśnie te...
Uuu.
Ej, tu jest chyba jajko.
Nie!
Nie.
Jest.
A to jest spawn, dobra. To ja nie wiedziałem. Udało ci się do końca?
Dobra, dobra, dobra.
To jest spawn, tam nie wchódź.
Spawn. Co to?
Tam jest jakiś pioruny?
Za 100 piorunów. A skąd te pioruny?
Właśnie, a skąd ty... A, za wyścigi, Bella. Wygrany wyścig to jest jeden piorun.
Serio, mam 100 piorunów ten?
Musisz 100 wyścigów wygrać.
To przecież jest niemożliwe.
To ja mam jednego pioruna już.
Ale zaraz, bo tutaj jeszcze są inne...
I co tam się dostaje? Jakiegoś epickiego peta?
Nie wiem, znaczy rzadki... Legendarnego.
Legenda... Wow.
No, Ty, Vito, tu są pioruny!
To nieźle.
Vito, nie idź tu!
Ej, idę tam!
Nie!
Ty, oszukisto jeden.
<laughs> Mam też jednego Vito pioruna.
Ej!
Ale ekstra.
I tam są tak do zbierania po prostu?
Nie wiem, na razie wiesz co, dużo przeszłam i był jeden tylko piorun.
Ej, ale tutaj to te speedy szybko się zbiera, nie?
No, szybko, szybko.
Na maksa. Dobra, uwaga, pyk.
Bardzo dużo czerwonych kul.
No. Gdzie są te pioruny? Iceland.
Ja zebrałam Vito jednego, więc może był tylko jeden.
Gdzie?
Idź stąd!
Ej, Bella, idź stąd!
Idź stąd, Vito.
To są moje pioruny. To moje rzeczy.
No i dobra, wszystko Vito zebrane.
Nie, nie zebrane.
O ty.
Jest więcej. O, czerwony.
Ty dziadygo jedna.
Ej, to tu się może pojawiają co chwilę te pioruny.
No, bo te kule też się odradzają, bo ja tu wszystkie...
Ciekawe.
No tak, odrodziła się teraz. Ja tu wszystkie zebrałam, Vito, już.
Ciekawe, czy właśnie te pioruny się tu pojawiają częściej. Dobra, gdzie jest wyjście?
Ej, tak szybko chodzisz, że jej nie złapałeś.
Ej, dobra, jest. Faktycznie, za 100 piorunów jest legendarny, ale 90% jest na tego legendarnego, a 10 na god.
O tu. O tu. No a tu też dobrze na god.
Procent. No god to najlepszy jest chyba.
Nie wiem, Vito.
Dobra, ale tutaj nic nie dostajemy więcej, więc to trochę lipa. I nie ma żadnego jajka nowego, więc ja lecę na spawn zobaczyć jakiś kolejny świat, słuchajcie, czy jest jakiś fajny do zdobycia, więc musimy iść na spawn.
Mhm. Ja też. Ja też, Vito. Spawn, okej.
Piku. Dobra, ja mam 300 tysięcy speeda, co nie?
Zrobione. I teraz tak, żeby kupić te za 10, to trzeba też rebirta?
Czekajcie. Tak. Musisz mieć 3 chyba, jeżeli masz już 3. Popatrz, ja mam Farm While, mogę wejść na inną mapkę, bo mam 6 rebirtów.
Drugi. I trzeci.
<gasps> O! Tu są jakieś epickie jajka.
I czwarty. Mam Vito 4 te już.
Są za 80 tysięcy jest. Kupuję.
Rebirty.
Ej, co not enough a nie wiem ile tu rebirtów ja muszę mieć.
Więc muszę teraz, Vito,
Czekajcie. 8? A ja ile mam?
10 tysięcy nazbierać.
A ja mam 7.
I będzie fajnie.
Dobra, mamy 8, uwaga. Za 80 tysięcy jajko.
Bardzo szybko się później zbiera.
Kosmiczne. Wow, żyrafa!
Ładna jest bardzo.
<laughs> Fajna. Dobra, 40 ona daje, dużo daje.
Bardzo szybko się później zbiera kasę po tych rebirtach i z petem.
Wow, to jest 3, tak. 3, 10.
Bo nie miałam nic, a już mam 5000.
10. 3, unequip. Dobra. Tak, on jest bardzo szybko i te pety są naprawdę kozackie.
Także spoko.
Ja kupuję jeszcze tutaj te jajka, tak, zobacz.
No. Co ty, naprawdę?
Wow, kaczka!
Będziesz miał kilka takich samych?
Kaczka jest fajna. 40. Nie, no różne tutaj wypadają z nich.
No dobra. No ale te same jajka, Vito.
No to co?
Mam nadzieję, że w którymś świecie są też jakieś właśnie fajne inne jajka i tańsze.
No są, no tutaj są inne.
Tak?
No przecież ja...
A, bo ty gdzieś jesteś?
Tak, tu są różne jajka.
A gdzie ty polazłeś?
Vito.
Tutaj unique, rare można trafić. A tu są legendarne, ale 1% na legendarnego.
Tutaj trzeba 6 rebirtów. A, no to ja będę miała to szczęście, że ja go wylosuję.
Ja. Tak?
No, tak przeczuwam.
Myślisz?
Tak czuję właśnie.
Oh my god. To ja jestem ciekawy. Dobra, jesteśmy w tym innym świecie.
Zaraz sobie zdobędę coś.
Okej, to jest bardzo fajnie, słuchajcie, bo są właśnie te inne jajka, które możemy kupować. I dosyć szybko mi się teraz to wszystko nabija tutaj.
No, bardzo szybko.
Ale ciężko się łapie nawet teraz te kule.
Fajne to jest. No, bo za szybko chodzisz.
Za szybko się biega.
I ja po tobie zbierałam, Vito.
Dobra, uwaga. O, mamy tutaj jakieś, patrz!
Co?
Droga i jakieś takie przeskoki są.
No, fajnie.
Fajne.
10 tysięcy, Vito. Bella kupuje!
Okej. A, i tu jak się przeskakuje, to dostaje się 50 speeda.
I Kinga też mam Kinga i co? Myślisz, że tylko ty masz Kinga?
A, to King jest słabiutki.
King jest spoko, Vito.
Woohoo!
Razy 8 daje.
Razy 8, no to mało.
Co? Jakie mało.
No mało.
Dobra, Bella, zrób rebirta.
Niu.
Nie, nie.
Niu. Jest wyścig, dobra, wejdźmy na wyścig.
Co z tego, jak ty wygrasz, Vito, wszystko?
Ja robię wyścig. Dawajcie, kto ze mną chce wygrać?
Jak ja powoli chodzę!
Dlaczego? Rebirta robiłaś?
Tragedia, Vito! No, zrobiłam rebirta!
Ja, to Bella nie ma szans tutaj. Musimy to zobaczyć, patrzcie, ja będę biegł i będzie biegła Bella.
Ja cię kręcę.
Zobaczymy, kto szybciej.
No Vito, to jest w ogóle nie ma szans.
Uwaga. <laughs> To będzie epickie wyścig, Vito kontra Bella, uwaga.
Co to chodzi z tą tęczą?
Może trailer jakiś, nie wiem.
Fajna.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Lawa jeszcze tu? To Belka wpadnie do lawy.
Ej, szybciej biegają tu.
Ej, Vito, nie jestem najgorsza.
Ej, ło. Tak, bo oni powpadali do lawy, Bella, wygram znowu.
No Vito!
Ptiu! Bella, wygrałem wyścig.
A idź!
A czemu ty traili sobie nie zakładasz? Wiesz, że po jak rebirty robisz, to trailer możesz założyć.
A nie wiem. A nie wiem, nie pomyślałam o tym.
Dobra, ja biegnę, słuchajcie, bo chcę do końca tej mapki dobiec, zobaczyć, co tam będzie na końcu właśnie.
Dobra, mam tęczę.
Czy jakieś fajne rzeczy. Też masz takie pioruny wokół siebie? Też masz.
Mam.
Nie wiem dlaczego.
I co w związku z tym?
Ja dwa wyścigi wygrałem na razie.
A ja chcę iść do jakiegoś fajnego świata, Vito.
Bardzo mało. No ja jestem w tym, on jest tam chyba za 6 rebirtów ten świat.
Nie, to ja jeszcze tyle nie mam.
Mi się wydaje, albo za 4, nie pamiętam.
Idę do jeszcze Candylandu po jednego pioruna.
Dobra, ja... Tak?
No.
Nie ma tam piorunów.
<laughs> Jak to nie ma? Przecież zebrałam, Vito, jednego pioruna.
Nie ma. Ale tylko jednego.
No i co z tego?
No to mało.
A czemu te kwiaty my mamy?
Patrzcie, jak tu się biegnie daleko. Wow, teraz po jakiejś biegnę tych.
O, tu jeszcze.
Ej, są tu czarne kule, ja nie widziałem. A czarne dają najwięcej przecież.
20 rebirtów trzeba. Tak, one plus 100 dają. Miałam jedną.
Nie, 500 chyba.
Nie, Vito.
Chyba 500.
Plus 100. Chyba miałam jedną, nie?
Sandland! Okej, zbieramy nagrodę.
To wiem. Co?
Jak mi on daje, wiesz ile on mi daje?
Kto?
1000 daje mi ten.
Bo teraz na tym poziomie, jakim jesteś, to on ci coraz tak samo niebieskie dają 185, a wcześniej tyle nie dawały.
Aha.
A na początku gierki dawały 100.
Dobra, okej, udało mi się przejść kolejny świat, więc fajnie. Czy możemy wrócić na spawn?
Ha, Vito? Jestem lepsza.
Okej, mamy Sandland. Czy mamy jakieś kolejne światy tutaj jeszcze?
Ja wiem.
Fairy World.
Co? Ile?
Nie wiem.
Ile, Vito?
Muszę zobaczyć.
Ile, Vito? Ale to jest w tej głównej mapie?
Ej, jestem tutaj!
To jest w głównej mapie?
Tak.
Gdzie to?
Powiedz mi.
No Bella, nie wiem, no.
Ja chcę tam być.
Ej, ale tu się zbiera jakieś kwiatki teraz.
Widzę to. To ja chcę kwiatki.
I za te kwiatki się kupuje jakieś w ogóle inne rzeczy.
Te pewnie się zbiera jajka.
A, to są te kwiatki, co my mamy tego jednego.
Widzisz?
Ale nie da się tu szybko biegać w ogóle.
500 milionów.
A, tu się zbiera kwiatki, okej.
Co?
Fajnie, tu się zbiera kwiatki, patrzcie, 5000.
Idź stąd, to jest mój świat.
Ej, Bella, nie, nie może być tego twój, ale fajnie, słuchajcie.
Tak, Vito. O.
Dobra, ten świat jest spoczko.
Ale tu... O, fajnie.
Zbieramy te kwiatki. O, czerwony kwiatek jest.
Ej, no zostaw!
On jest mój.
Ale jesteś okropny, Vito.
<laughs> On jest mój. Co?
Jesteś niedobry.
Dobra, zobaczmy, ile mamy, słuchajcie, już tych kwiatków. Ej, no, u góry są te czerwone. Tylko ja nie wiem, jak je dostać. Dobra, zbierajmy kolejny czerwony.
Dobra.
Tu coś mamy.
Mamy to.
Tego się nie zbiera.
Co tu jest?
Dobra.
800.
Okej, słuchajcie, idziemy zobaczyć, po ile są te jajka, bo to mnie bardzo ciekawi, bo one się kupuje za te kwiatki teraz.
Za 500 milionów, za milion i coś jeszcze. Ale nie pamiętam ile.
Za 20 tysięcy. Za milion i za 500 milionów faktycznie.
20. Za 20?
Dobra, kupmy za 20 tysięcy jajko.
Ja nie mam tyle już.
Uwaga. Classy Fairy. Dobra, co to mi daje?
O.
16. A, słabe te jajka.
Co? No ale nie jest najgorsza przecież.
No nie jest, ale jest słabe. Pewnie te za milion są dużo lepsze. Dobra, wracamy, słuchajcie, do normalnego świata.
No na bank.
I zobaczmy jeszcze, jakie tu są mapki. W ogóle jest mapka księżycowa za 20 rebirtów.
Mhm.
Więc będziemy mogli zaraz to przetestować może.
Tam rakietą gdzieś jeszcze można było.
I tu jest jakaś jeszcze... No właśnie.
No i to jest...
Elite.
No właśnie. I weź to ten, bo ja nie czytałam tego, Vito.
Okej, to... Tutaj nie można. Trzeba być kozakiem jakimś.
A, to czyli nie będziesz nim, Vito.
Czyli nie będziemy my tam. Dobra, okej, <laughs> no na pewno.
Ja będę.
Dobra, przebiegnijmy się jeszcze tutaj i zobaczmy, czy właśnie na ten moon możemy dotrzeć. Tu musimy mieć 20 rebirtów. Zobaczmy, ile my rebirtów możemy w tym momencie sobie zrobić.
Szybko, szybko.
Nie, nie możemy 20. Okej, dobra, słuchajcie. Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć świat księżycowy w kolejnym odcineczku, chcielibyście zobaczyć kolejny odcineczek właśnie z tej gierki, teraz mam jakieś czerwone pioruny, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl, a my widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!